Jak zamienić aktywa w tokeny? Przyszłością biznesu jest tokenizacja zasobów, nieruchomości, dzieł sztuki, biletów czy energii. Token to certyfikat własności zapisany w sieci blockchain, który poświadcza prawo własności aktywów cyfrowych, materiałów graficznych, wideo czy audio, a nawet obiektów fizycznych. Przykładem partnera biznesowego, który oferuje uniwersalne usługi tokenizacji zasobów oparte na własnej platformie technologicznej, jest KIR. Rozwiązania te dostępne są dla uczestników krajowej sieci blockchain, która dzięki wykorzystanej technologii gwarantuje nieodwracalność transakcji, prywatność danych i pełną zgodność z regulacjami krajowymi i unijnymi.
Bezpieczeństwo transakcji na krajowej sieci blockchain jest zagwarantowane dzięki zaawansowanym mechanizmom kryptograficznym. Transakcje zapisywane są w blokach, tworząc tzw. łańcuch bloków, czyli blockchain. Każdy blok składa się ze znaku czasowego, danych transakcji oraz kryptograficznego hasza, czyli tzw. funkcji skrótu bloku poprzedniego. Oznacza to, że nie da się zmodyfikować danych w dowolnym miejscu łańcucha bloków, gdyż zmodyfikowalibyśmy cały łańcuch.
Dobrym przykładem możliwości szybkiego uzyskania korzyści biznesowych jest logistyka i zarządzanie łańcuchem dostaw. Cyfryzacja aktywów takich jak kontenery, ładunki czy powierzchnie magazynowe umożliwia ich łatwe śledzenie, weryfikację i transfer. Dzięki temu można lepiej zarządzać procesami i kosztami. Tokenizacja to też możliwość łączenia nowoczesnych technologii z działalnością dobroczynną. Tak było w czasie 11. edycji charytatywnego biegu Poland Business Run. Wszyscy z 36 tysięcy biegaczy otrzymali oprócz tradycyjnych medali także medale cyfrowe w formie tokenów NFT.
Każdy uczestnik, który dobiegł do mety, otrzymał unikalny medal NFT z własnym wynikiem, a certyfikat potwierdzający autentyczność tegoż medalu jest bezpiecznie przechowywany w krajowej sieci blockchain.
Tokenami można więc obracać, sprzedawać je i kupować, przenosić ich własność lub dawać w prezencie. Mogą ułatwić przekazywanie darowizn. Udowodniliśmy to, przygotowując z pomocą generatywnej sztucznej inteligencji kartki świąteczne będące również tokenami NFT, które obdarowane osoby mogły przetransferować na Fundację Cyberium. Za każdy dokonany transfer fundacja zrealizowała darowiznę na cel charytatywny. Od nieruchomości po finanse, od łańcucha dostaw po wsparcie działań charytatywnych. Cyfrowe tokeny oferują nieograniczone możliwości. Zmieniaj aktywa w tokeny i otwórz swój biznes na nowe możliwości.